Jak nie lubię tego robić, tak naprawdę teraz zostałam porządnie sprowokowana. A mianowicie, za waszą radą stwierdziłam, że już nie będę sobie sama rozjaśniać włosów i udam się po prostu do fryzjera. Ale że ja jestem grażynką biznesu, to oczywiście znalazłam sobie ogłoszenie pod tytułem Poszukujemy modelek na darmową koloryzację. Wysłałam im aktualne zdjęcia moich włosów i jeszcze dodatkowo taką inspirację, czego bym oczekiwała. Zapytałam, czy da się coś takiego osiągnąć, oni, że tak, tak, na spokojnie. A i tutaj ważna informacja, koloryzację wykonywała osoba prowadząca szkolenie, a nie kursanci. No i poszłam na to szkolenie, bo jeszcze do mnie napisali dzień wcześniej, żebym na pewno była, bo będę jedyną modelką, która będzie na tym szkoleniu. No i na szkoleniu ponownie pokazałam swoją inspirację i wtedy usłyszałam, że no niestety tego nie da się wykonać, w sensie, że nie osiągniemy tego efektu, ale że na pewno będę zadowolona. Słuchajcie, uprzedzając komentarze, ja miałam świadomość, że prawdopodobnie ta koloryzacja nie wyjdzie jeden do jednego tak, jak ja tego oczekiwałam i że bardzo możliwe, że czegoś nie da się wykonać na moich włosach. Ale w momencie, kiedy ja wysyłam inspirację i ktoś mi pisze, że okej, zrobimy tak, no to ja oczekuję, że tak zrobimy. No więc mówię do tej fryzjerki, że okej, spoko, tylko bardzo bym prosiła, żeby po prostu te włosy nie były już chłodne, bo chcę powoli wracać do mojego naturalnego koloru i żeby po prostu jakoś tak zrobić, żeby ten odrost został i żeby to powoli przechodziło w moje naturalne włosy. Na co ta fryzjerka do mnie mówi, że spoko, spoko, odcień na pewno nie będzie chłodny, że będzie neutralny i że na pewno wyjdę zadowolona. Nie będzie chłodny. I pamiętacie, co ja mówiłam o odrostach naturalnych? No to ona odwróciła się do wszystkich fryzjerów i powiedziała, że teraz będziemy wykonywać rozjaśnianie globalne. Jeszcze dodała informację, że wodą sześcioprocentową, bo czas nas goni. I wiecie, ja ni chuj nie rozumiem, co to znaczy woda sześcioprocentowa, ale słysząc, że czas nas goni, zrozumiałam, że po prostu to jest jakiś bardzo mocny środek. A i jeszcze, żebyście wiedzieli, o co chodziło mi z tą inspiracją, to tutaj wam wrzucam fotkę, jaką chciałam. No ale pomijając już te kwestie, przejdźmy do zachowania ludzi, co chciałam tutaj właśnie w szczególności poruszyć. Od tego momentu wszyscy kursanci, którzy, zaznaczam, byli już fryzjerami i tak jak fryzjerka, która prowadziła to szkolenie, wyrażała się normalnie o moich włosach, to znaczy w profesjonalny sposób. Mówiła, że włos jest uwrażliwiony, że jest zniszczony, że ma jakąś tam zaburzoną strukturę, wiecie, jakieś takie typowo fryzjerskie pojęcia. Tak, fryzjerzy, którzy przyszli na to szkolenie i chyba uznali, że skoro zapłacili, to mogli się wyżyć, naprawdę nie odpuszczali sobie. Wyobraźcie sobie sytuację, ja siedzę na fotelu, około dwudziestu fryzjerów nade mną i mówią teksty w stylu: dziewczyno, jak mogłaś się zapuścić do takiego stanu? Pisałam do Kamila, że ja się zaraz chyba popłaczę. O, albo na koniec jeden fryzjer do mnie mówi, no to teraz jak już masz pofarbowane włosy, to idź do fryzjera i niech ci końcówki podetnie. Na co drugi mu odpowiada, coś ty, ona przecież nie pójdzie do fryzjera. Wiecie, żeby nie było, ja się na fryzjerstwie nie znam, ale mi głównie chodzi o zachowanie ludzi. I jakbym chciała osiągnąć taki kolor, to rzeczywiście to jest bardzo dobrze wykonane moim zdaniem, no ale no nie chciałam takiego efektu.